Kolejny punkt, czyli trzynasty, uchwała w sprawie nadania nazwy skwerowi w Skawinie, nazwy imienia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego. Bardzo proszę pana Eugeniusza Zająca o przedłożenie tego projektu uchwały.
Znaczy, proszę Państwa, no Komisja Spraw Obywatelskich podjęła akurat y, uchwałę odnośnie nadania skwerowi u zbiegu skrzyżowania ulic dwudziestego dziewiątego listopada, Kopernika, skwerowi prezydenta Rzeczpospolitej y, profesora Lecha Kaczyńskiego. Było to na wniosek prawicowego bloku samorządowego Skawina. Jest to dość skromne upamiętnienie pana prezydenta, a zarazem również jakaś hołd oddana ofiarom całej tej tragedii smoleńskiej. Pan prezydent był osobą skromną, dlatego akurat uważamy, że, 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 że powinniśmy iść w tym kierunku i proszę Radę o podjęcie stosownej uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy któraś z komisji oprócz Komisji Spraw Obywatelskich będącej wnioskodawcą zajmowała się projektem uchwały? Nie widzę, wobec czego otwieram dyskusję w tym punkcie. Kto z Państwa chce zabrać głos? Pan Witold Mazgaj, dalej pan Marek Klimczyk.
<clears throat> Proszę Państwa, no nigdy nie ukrywałem, że nieżyjący już prezydent Lech Kaczyński nie był moim faworytem, ale był prezydentem wybranym w demokratycznych wyborach i był prezydentem naszego kraju. I dlatego troszkę mnie zaskoczyło, zaskoczył mnie wniosek, żeby jego imieniem, jego mówię przez dużej litery w tej chwili, nazwać taki skromny pas zieleni. Czy nie warto by poczekać, czy poszukać innego obiektu, który byłby obiektem bardziej reprezentatywnym? Bo to, ja wiem, że ja wiem, gdzie ten skwer jest, bo tam często jeździłem do byłego banku P K O. Ale oczywiście nie będę przeciw, że tak powiem, tej uchwale. Natomiast już nie apeluję o zastanowienie się, tylko po prostu, no, czy rzeczywiście jesteście Państwo przekonani co do tego wybranego kawałka ziemi, do tego obiektu, tak to nazwijmy. Dziękuję.
Rozumiem, ad vocem. Pan Eugeniusz Zając, proszę.
Czy nie ad voce akurat, ale po prostu jest sytuacja taka, że Komisja Spraw Obywatelskich podjęła to na wniosek prawicowego bloku samorządowego Skawina. Oni wskazali jakby ten teren, który będzie upamiętniony akurat. No były różnego rodzaju propozycje też wcześniejsze, między innymi pana Ryszarda Majcika była propozycja, aby plac targowy dać ten, ale no też można byłoby dyskutować. W koncesji również zastanowiliśmy się nad parkiem miejskim, ale park miejski ma już imię, co, co również bardzo prosiłem do pana burmistrza, żeby tam dopisać Józefa Piłsudskiego, bo mamy piękny napis nad bramami wejściowymi do parku, a napisu, że to jest park imienia Józefa Piłsudskiego, nie ma. I my jako Komisja Spraw Obywatelskich, nie ukrywam, wystosowaliśmy pismo do pana burmistrza. Niestety pan burmistrz nie raczył do tej pory odpowiedzieć ani, ani zareagować w tym temacie. Ale tutaj jest po prostu wniosek, odpowiadając, jakby wracając do meritum sprawy, jest to wniosek Prawicowego Bloku Samorządowego. Oni stwierdzili, że taki teren i to będzie odpowiednie upamiętnienie. Pan profesor, prezydent Lech Kaczyński był osobą skromną i dlatego tego typu nazwa.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Klimczyk, proszę.
Panie Przewodniczący, ja oczywiście w swojej wypowiedzi to na samym początku chcę wyraźnie powiedzieć, nie będę się odnosił do postaci prezydenta świętej pamięci, tylko co do zasad. Wydaje mi się, że w honorowaniu nazwami ulic, placów, instytucji, szkół, polityków powinniśmy zachować pewne wakacje. Powinien upłynąć pewien czas, po której to nieco inne pokolenia, ludzie, którzy nie uczestniczyli bezpośrednio w zmaganiach politycznych, w dyskursie, w sporze, taką decyzję podejmują i tak lub nie decydują się, aby dane postaci były zachowane w pamięci. Ta zasada powinna dotyczyć polityków i to po polityków wszystkich, o ile nie powinna dotyczyć kapłanów, artystów, naukowców, żołnierzy, to jednak polityków bardzo charakterystycznych, o jasnych postawach i w sposób e, funkcjonujący w polityce, w sposób też bezkompromisowy, powinniśmy poczekać kilkanaście lat i wtedy pozostawić innym e, takie decyzje. W Polsce jest oczywiście inny obyczaj. Brak nam tego dystansu, tego umiaru. Proszę zwrócić uwagę, że przed chwilą, bez żadnych wątpliwości, wszyscy przyjęliśmy uchwałę dotyczącą przyznania, nadania ulicy imieniem podpułkownika Hałacińskiego. To był żołnierz, ale to był także działacz polityczny. To był Piłsudczyk. Dzisiaj, kiedy minęły lata, nikt nie wchodzi w pewne bieżącą jego działalność, spory, które zapewne jako starosta e, musiał wchodzić.
Atmosfera sporów w drugiej Rzeczpospolitej, kto zna historię, była nieporównywalnie większa niż dzisiaj. Spór między endecją a Piłsudczykami, między ruchem ludowym a obozem Piłsudskiego był naprawdę gwałtowny. I wtedy taka postać w sporej części społeczeństwa budziłaby opór. Dzisiaj, po upływie, nie odnosimy się do rzeczy małych, nieistotnych, takich jak na przykład troszkę gorszący spór o, o, o autorstwo niektórych zwrotek. To jest zupełnie nieistotne. Najważniejsza postać, działalność Hałacińskiego nie pozostawia nam żadnych wątpliwości, że powinien zostać uhonorowany. W przypadku każdego, każdego polityka nie unikniemy tego, że będzie to dla jakiejś części e, decyzja trudna do zaakceptowania. E, oczywiście Państwo podejmą tą decyzję. W Polsce rzeczywiście nie ma umiaru. W Polsce nawet honoruje się nazwą osób żyjących, jak port lotniczy w Gdańsku. To jest zupełnie już brakiem umiaru. Ja mam takie przekonania, że politycy jeszcze obecni nie powinni być w ten sposób honorowani. Dziękuję.
Dziękuję i w kolejności zgłoszeń zapisałem pana Witolda Grabca, panią Annę Wąsowicz i pana Ryszarda Majdzika. Bardzo proszę.
Yy, powinien pan wiedzieć, że, że tak powiem, yy, wzorcem demokracji są, są dla nas Stany Zjednoczone. Chciałem panu powiedzieć, że nowy, jeszcze za życia byłego prezydenta seniora George'a W. Busha, jeden z najnowszych lotniskowców, nazwano jego imieniem. Więc tutaj nie bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o to, że tym się po, powinniśmy z perspektywy czasu, ja chciałem panu przypomnieć, bo chyba coś z pamięcią może nie bardzo przypominam, bo chciałem panu przypomnieć, przy, pamięta pan tą dyskusję na temat osoby, która już dawno nie żyje, pana Feliksa Pukło, ile ona wzbudziła emocji, więc to nie jest kwestia tego, czy to się miało miejsce dwa lata temu, czy dziesięć lat, dziesięć lat temu. Jest kwestia tego typu, że po prostu y, są pewne rzeczy, które ma rozstrzygnąć historia, historycy, no a są pewne rzeczy, które rozstrzyga akurat w tym wypadku Rada Miejska w Skawinie. No taka jest zasada. W związku z tym, jeżeli podłożono, prze, prze, przedstawiono taki projekt uchwały, więc zgodnie z pewnymi zasadami spróbujmy podjąć temat i podejmijmy decyzję, a nie zwracajmy uwagi na to, że może temat przyschnie, być może o pewnych rzeczach się zapomni. Ja wiem z własnego doświadczenia i bo, bo, bo też yy, akurat moja drużyna harcerska, sprawa partyzantów też jest temat, który budzi emocje od ponad czterdziestu lat. Ale też trzeba, yy, że tak powiem, stanąć na wysokości zadania i podjąć decyzję. Być może jest to dla wielu kontrowersyjny temat, o innych, innych. Cieszy mnie, że że powiedzmy sobie nie doszło do takiej polemiki dotyczącej postawy pana prezydenta, bo tak jest zasada, że o zmarłych mówimy albo dobrze, albo wcale i za to dziękuję serdecznie.